Jesteśmy w niezwykle urokliwym miejscu Beskidu Sądeckiego. To miejsce znane jest jako miejsce i wypoczynkowe, uzdrowiskowe.
Tak, znajdujemy się rzeczywiście w perle uzdrowisk polskich w Krynicy. Miejsce urokliwe, szczególne, z mikroklimatem.
Ja tu jestem od trzech dni i przeżywam tu e, szczególne doświadczenie. Zastałem tutaj klimat modlitwy i ciszy. Niech pani powie coś o klimacie tego domu.
Tak, historycznie dom jest y, bardzo stary, obiekt liczy prawie sto lat. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku y, odwiedził ten dom Jan Kiepura i zostawił swój wpis właścicielce ówczesnej, pani Strokowej. Losy później tego domu były różne. Państwo Strokowie, zacni lekarze kryniccy, przekazali ten dom na rzecz K U L-u. K U L został pozbawiony tej własności i przejęła to Naczelna Rada Zrzeszeń Handlu i Usług, P R L, z siedzibą w Warszawie dla tej branży handlowców. Taki ośrodek wypoczynkowo-uzdrowiskowy. W związku z tymi wszystkimi przemianami w Polsce i ten ośrodek też jakoś został wyeksploatowany i, i któregoś dnia powieszono tutaj do sprzedania. I tak jakoś losy się potoczyły, że przejęliśmy ten budynek, wyremontowali. Remont trwał od beatyfikacji Jana Pawła drugiego, świętego, do kanonizacji.
Pani powiedziała, przejęliśmy, wyremontowaliśmy. Dlaczego ten dom w stanie, delikatnie mówiąc, kiepskim? Pani włożyła tyle serca. Co panią kierowało, że, że tak zawalczyła o ten dom i o to miejsce tutaj?
Urzekła mnie tutaj cisza. Sama bryła tego budynku jest bardzo harmonijna i proporcjonalna. Leży na południowym stoku góry Jasiennik, w sąsiedztwie lasu, w sąsiedztwie strumyka. Daje to taki komfort po prostu tutaj pobytu.
Ale ludzie, którzy tu przyjeżdżają, trochę nadstawiałem ucha, którzy mogliby korzystać z różnych domów uzdrowiskowych, wczasowych w Krynicy, która czeka na wypoczywających, mówią, że, że ten dom jest inny. Co to znaczy, że ten dom jest inny? Pani pewnie też słyszy o tym domu, że, że on jest jakby inny od, od tych, którzy, które tutaj są. Co tutaj takiego innego się dzieje?
Ten dom ma charakter katolicki. W każdym pokoju jest Pismo Święte, w każdym pokoju jest krzyż. Ten dom też jest wyposażony w kaplicę. Może to czyni go takim niezwykłym.
W Polsce mamy bardzo dużo katolików, ale myślę, że kiedy ludzie słyszą o tym, jadę do domu katolickiego, to ja nie wiem, czy szybko nie zmieniają adresu, zwłaszcza kiedy mają jechać na wypoczynek. Gdyby pani mogła powiedzieć coś więcej, na czym charakter i osobowość tego domu polega, ponieważ ja byłem z tymi ludźmi tutaj przez kilka dni i wyjeżdżali już pytając, kiedy będą mogli tutaj być następnym razem. Wyjeżdżali ludzie z, z, bym powiedział, z iskrami w oczach. Tu nie, nie w tej chwili nie przesadzam.
Tak.
Rozmawiałem z tymi ludźmi. Po prostu pobyt w tym domu przez kilka dni był dla nich niezwykle ważny. Co tu takiego się dzieje?
Często się zdarza i tym razem też się zdarzyło, że osoby zanim wyjechały, już zarezerwowały swój pobyt na kolejny raz. Co ich pociąga? No nie wiem. <laughs> Jest jakiś duch tutaj w tym domu. Duch, święty duch.
Mhm.
Duch miłości, też duch gościnności, życzliwości. Jakoś czują się otoczeni ciepłem. Nie wiem, otwierają się też yy, w rozmowach takich prywatnych. Smakują to miejsce po prostu.
Więc ja mogę tylko potwierdzić, że ten dom ma duszę i, i że pani jest duszą tego domu. Myślę, że dom tworzą ludzie, relacje. Myśmy się poznali, Pani Marysiu, chyba blisko dziesięć lat temu w naszym domu w Centrum Formacji Duchowej i wiem, że tam się Pani marzenia, pragnienia dzielone z Panem Bogiem i rozeznawane e, e, pojawiały.
No, historia jest, jest, jest ciekawa, bo pamiętam, że wiadomość o sprzedaży tego domu przyszła do mnie ósmego grudnia o dwunastej trzydzieści i pomyślałam, no coś Maryja może chce. Po mojej historii życia może coś jeszcze tutaj trzeba zrobić. I dlatego napisałam do tej Naczelnej Rady Zrzeszeń Handlu i Usług, że jestem zainteresowana zakupem tego obiektu. I później wyjechałam na rekolekcje ignacjańskie zaraz po świętach Bożego Narodzenia. Zgodnie z regułą wyłączyłam komórki wszelkiego typu kontakty, odcięłam się i uczestniczyłam w rekolekcjach. A po rekolekcjach, kiedy zajrzałam na komórkę, to okazało się, że mam dziesiątki, a może i setki nieodebranych telefonów i że Naczelna Rada Zrzeszeń Handlu i Usług szukała mnie przez, przez całe te, te osiem dni. I ja nie odebrałam żadnego telefonu, więc pomyślałam sobie, oto jest dobry znak, że Leśna Polana jednak nie jest dla mnie. No pewno to gdzieś poszło już w obce ręce, w tym czasie mnie nie było, więc sobie sprawy pozałatwiali. I taką ulgę odczułam. Ale koleżanka, z którą byłam na rekolekcji, powiedziała, no to może jak oni tak dzwoni do ciebie, to yy, odzwoń, przeproś i powiedz, że nie mogłaś wtedy odebrać, bo Byłaś poza zasięgiem. Dobrze, i tak zrobiłam. Dzień dobry i tak dalej. A oni pytają, gdzie pani jest? Ja mówię, jestem w Krakowie na dworcu. To fajnie się składa, bo my właśnie wracamy z Krynicy i za piętnaście minut będziemy tam. Proszę się stamtąd nie ruszać. I zaraz idziemy do hotelu i będziemy rozmawiać na temat y, tej Leśnej Polany. Naprawdę nie widziałam nigdy tak zadowolonych prezesów. Znaleźli mnie na tym dworcu, wzięli moje walizki i, i, i poszliśmy rzeczywiście do najbliższego hotelu Europy. Zaczęły się te negocjacje, rozmowy. Więc wtedy poczułam, że ja uciekam jak, jak trochę Jonasz od, od tego, od tej Niniwy, a, a ktoś mnie goni i jednak <laughs> nawraca, chodź tutaj, siadaj do stołu, rozmawiamy. Rozeznawałam przez kolejne lata w Centrum Formacji, czemu ma służyć ten dom. Koniec końców, no, został to ośrodek rekolekcyjno-wypoczynkowy. I odbywają się tutaj liczne rekolekcje.
A teraz rozumiem ten przymiotnik katolicki. To znaczy, że pani zaczęła marzyć o tym, nie tylko marzyć, ale konsekwentnie realizować, żeby w Krynicy, to jest tak dużo miejsc uzdrowiskowych, wypoczynkowych, był taki dom, który z jednej strony będzie służył jako dom wypoczynkowy, a z drugiej strony jako dom rekolekcyjny, tak?
Katolicki. Tak, żeby tutaj też leczyć swoją duszę.
A da się to połączyć, wypoczynek z rekolekcjami?
No, przede wszystkim, przede wszystkim właśnie w dzisiejszym zaganianym świecie trzeba zacząć od, od ciszy, od, od wejścia w siebie. I to temu służy ten dom właśnie. Myślę, że ta cisza ich urzeka, że ta cisza odkrywa przed nimi prawdę i, no i po prostu ich przemienia.
Myślę, warto by o tym powiedzieć, że Pani poprzez swoją modlitwę, bo tak to odczytuję słowem, przez swoje rozeznawanie, medytację, także bardzo pięknie zinterpretowała duchowo to miejsce. Pani studiowała teologię?
Nie, ja, ja tylko pobierałam <laughs> rekolekcje w Centrum Formacji Duchowej w Krakowie.
A czym się Pani na co dzień zajmuje?
Betonem, proszę księdza.
O, to gratuluję. Więc mamy tutaj panię, panią od betonu, która potrafiła to miejsce zamienić w miejsce naprawdę rekolekcyjne.
Tak.
Świecka osoba, która ma serce żarliwe, kocha Pana Boga i ludzi i pomyślała o tym, żeby taki dom stworzyć, w którym ludzie znajdą i odpoczynek, i modlitwę. Pani pomaga Odkrywać jakby sens duchowy tego miejsca, tego domu. Niech pani o tym coś więcej powie. Może zacznijmy od kaplicy, bo to jest też niezwykłe.
O tej, o tej, o tej kaplicy.
Przy domu wypoczynkowym powstała kaplica.
Tak, kaplica jest prowokacyjna, bo jest na garażu i zazwyczaj zaprowadzam tam do środka i popatrzcie, zobaczcie. Jest piękny witraż w formie oka, oka Bożej Opatrzności. W źrenicy jest obraz duszy Chrystusowej, promieniującej. Urzekająca interpretacja jest taka, że po prostu Bóg patrzy na nas, patrzy na nas z miłością. I mamy też ołtarz eucharystyczny. Eucharystia jest tym wyrazem tej miłości. Mamy tabernakulum. Cała idea tej kaplicy to po prostu taka góra Tabor. Góra Tabor, gdzie chcielibyśmy się po prostu y, przemienić, doświadczyć światła, napromieniować się Chrystusem.
To jest dobre porównanie, ponieważ my znajdujemy się w takim miejscu Krynicy, o którym możemy powiedzieć, że rzeczywiście jesteśmy na górze. A na tej górze jeszcze wyżej, <laughs> na, jakby na drugiej górze jest, jest ta kaplica. Kiedy wchodzi się do środka kaplicy, to już wyczuwa się, że jest to miejsce już nasycone modlitwą. Widziałem w tych dniach, jak ludzie przychodzili i, i godzinami potrafili trwać przed Najświętszym Sakramentem i modlić się. Można się tylko ucieszyć, że jest takie miejsce w Krynicy, oczywiście oprócz wielu wspaniałych, pięknych miejsc sakralnych. Tutaj jest kilka kościołów parafialnych. Oczywiście to wszystko dzieje się w takiej wspaniałej współpracy z, z pasterzami tej diecezji, bo jesteśmy, przypomnijmy, na terenie diecezji tarnowskiej. Biskupem ordynariuszem tej diecezji jest biskup Andrzej Jeż, który erygował kaplicę, o której mówiliśmy. Był tutaj również biskup Grzegorz Ryś, który otwierał ten dom przy okazji rekolekcji, które tutaj były, pierwszych rekolekcji w tym domu dla kapłanów.
Tak.
Tylko się uradować takim faktem. Ale były już także inne spotkania, inne sesje rekolekcyjne. Może pani kilka słów jeszcze o tych spotkaniach tutaj powie. To znaczy, że oprócz tego, że przyjeżdżają tutaj na wypoczynek, też w kalendarzu są zaznaczone takie dni, weekendy, kiedy odbywają się tutaj sesje rekolekcyjne.
Tak. W tym domu mogę smakować właśnie bogactwa Kościoła, bo jakoś tak się to poskładało, że przyjechała do nas droga neokatechumenalna na konwiwencję, że przyjechali do nas i jezuici ze szkołą y, kontaktu z Bogiem i z młodzieżą. Przyjechali do nas też i pijarzy ze swoją szkołą z Krakowa. Y, Głosiły też rekolekcje i siostry zakonne. I byli też sercanie z swoim duszpasterstwem przedsiębiorców i pracodawców. Była też, byli też pallotyni z postem świętej Hildegardy. I jakoś po każdym turnusie każdy odgrażał się, że wróci. Więc cieszę się bardzo, że już Ta fala jakoś idzie, że, że będzie, będzie to się jakoś powtarzało cyklicznie. No a teraz otwarliśmy lectio divina. No i to jest chyba ostatnie moje pragnienie, <laughs> jakie, na jakie czekałam.
No właśnie chcę się dopisać do tej listy, powiedzieć, że byli tutaj także salwatorianie z Centrum Formacji Duchowej i cieszymy się ogromnie, bo my nie tylko chcemy jakby to miejsce wspierać i modlitwą, i duchowo, ale w jakimś sensie jesteśmy spokrewnieni, ponieważ, tak jak pani sama to podkreśla, idea tego domu także była przemodlona właśnie w czasie rekolekcji w Centrum Formacji Duchowej.
Tak.
Chcielibyśmy także rozpowszechniać lectio divina w tak pięknym miejscu, pełnym pięknej natury, a także ciszy, w tym skrawku Krynicy. I, i do tego miejsca już dzisiaj chętnie i serdecznie wszystkich zapraszam. Warto tutaj przyjechać do tego miejsca Leśna Polana.